Olimpijskie Koło Informatyczne. Zajęcia online 19 kwietnia, streaming na YouTubie.
Witam serdecznie na drugich zajęciach Olimpijskiego Koła Informatycznego, na których wspólnie piszemy grę.
To były drugie zajęcia, które dotyczyły pisania gry od podstaw. Pierwsze były tydzień wcześniej, 12 kwietnia. I chodziło o to, żeby skaczący dino zaczął skakać dokładnie tak, jak chcemy, a nie tak, jak nam przez przypadek wyszło. No i zabawa była przednia, bo najpierw dino nie chciał wracać, potem jak już wrócił, to nie chciał się zatrzymać na poziomie, z którego wystartował. Ale na koniec wszystko się udało i najfajniejsze chyba było sterowanie zjawiskami przy pomocy zmiany konkretnych parametrów, na przykład stałej grawitacji. Można w ten sposób symulować grawitację księżycową albo marsjańską. Wystarczy, że wiemy, ile razy jest ona mniejsza albo większa niż na Ziemi. No i jak zwykle po zajęciach pod postem facebookowym pojawiły się konkretne rozwiązania. Michał z ładnym tłem, Damian, Daria, Kacper, Adam. Amelia tylko fotkę przesłała, ale Dino został sfotografowany w odpowiednim momencie i widać, że skacze. Ol, Lewi, Maciej z odpowiednim komentarzem, Maja. Jakość jest taka słaba, bo głównym celem platformy, na którą wrzucacie te filmy, prawdopodobnie nie jest pilnowanie jakości ciężkich plików wideo, tylko chyba jednak coś innego. I to, co widzimy na ekranie, to nie jest to samo, co wysyłamy na serwery. Adek, też tylko fotka, i Marcelina. Jak zwykle wielkie dzięki za współpracę, za fajne pomysły i dobrą zabawę. I do zobaczenia następnym razem.